Panie kochany, ja dodzwoniłam się do hotelu.
Dzień dobry, tak, słucham pana.
Yy, proszę pani, interesuje mnie pokój na, na dwa dni.
W jakim terminie?
Proszę pana, niech to będzie weekend od siódmego do dziewiątego lipca.
siódmy, dziewiąty lipca, proszę bardzo.
Jest?
Tak?
Ale jaja, powiem panu, że do trzech hoteli dzwoniłam i nie było.
No różnie to bywa.
A u was jest.
Tak jest.
Ale jaja. No dobra, to niech pan mnie zapisze. Ja biorę, ja, ja, ja biorę ten hotel.
Mhm.
Ja przyjadę tam, wie pan, właśnie nie wiem, czy sama, czy z facetem.
Mhm.
No, no ale niech pan mnie zapisze mimo wszystko. Y,
siódmy na dziewiąty lipca, tak?
ile to wyjdzie kasiory?
Ze śniadaniami, bez śniadań?
A jak wygląda śniadanie?
Śniadanie najczęściej to bufet.
Dobry bufet?
Dobry bufet.
No dobrze, a można, y, wie pan, po cichu tak zabierać do domu?
Słucham?
Czy można tak, wie pan, troszkę sobie zachachmęcić i...
<laughs> Nie, nie, nie można zachachmęcić.
Nie można. No, a, a, a jaka jest różnica cenowa ze śniadaniem?
Wszystko na miejscu. Ale chodzi o pani o pokój dwuosobowy czy jednoosobowy?
Yy, no nie wiem, czy, bo ja nie wiem, jak mi się ułoży, wie pan, z takim Jankiem, bo, bo ja właśnie nie wiem, no to jest takie, to my mamy takie relacje bliższe trochę, ale jeszcze nie do końca.
Dwuosobowy bez śniadań sto trzydzieści, ze śniadaniami sto pięćdziesiąt.
Ty, no to chyba dobra cena, co?
No raczej tak.
No to niech pan zapisuje, no.
Proszę podać imię i nazwisko.
Yy, Wanda Kazimiera Twardowska.
I telefon proszę.
Mój?
Tak, oczywiście.
Yy, to jest taki, wie pan, Samsung srebrny.
<laughs> Jasne, proszę o numer telefonu.
Aha! Yy, mój numer telefonu już panu podaję. sześć trzy osiem
Tak.
sześć sześć jeden.
Tak. Dobrze.
Działa?
Zarezerwowałem.
A powie mi pan jeszcze to, to sto pięćdziesiąt złotych za całe trzy dni?
Nie, no to jest cena za dobę.
No jak nie, no jak nie, no pan powiedział tak przed chwilą, panie go.
Cena za dobę.
Pan powiedział, że tyle zapłacę ze śniadaniami, normalnie, kulturalnie, a teraz pan się wykręca, no jak to?
<laughs>
To, to ile ja zapłacę?
sto pięćdziesiąt złotych za dobę.
No, no, no i to mi się podoba, sto pięćdziesiąt złotych i przyjeżdżam, daję w gotóweczce i wyjeżdżam.
sto pięćdziesiąt złotych za dobę.
To ile wyjdzie za cały wyjazd?
No, na dwie doby pani chce zarezerwować od piątku do niedzieli?
Mhm.
No to trzysta złotych.
No to już tak kolorowo nie wygląda, panie kochany.
No całkiem jeszcze nieźle.
No, powiem panu, że pierwsze słowo do dziennika, drugie do śmietnika.
Hmm. Trudno, no taka jest szara rzeczywistość.
A śmietnik się spalił, a dziennik się ocalił.
Hmm.
No dobra, no to co?
Zaklepane. Zapraszam.
Yy, powiem panu, że trzysta złotych za dwie osoby, no cena dobra. Cena dobra.
No to dobrze.
A jakbym przyjechała sama, to ile?
O Jezu. Jakby pani przyjechała sama, to jedyne dwieście sześćdziesiąt. Drobna różnica.
Cztery dychy.
Także lepiej, lepiej wziąć Janka.
Cztery dychy.
Tak jest.
Kurwa, no. No nie wiem. To może wie pan, jednoosobowy pan da.
<laughs>
Ja my się zmieścimy w jednoosobowym.
Nie ma takiej opcji. Jak przyjedzie pani z Jankiem,
My się, pomie- my się pomieścimy. Spokojnie, to niech pan się nie denerwuje.
jak przyjedzie pani z Jankiem, to tylko i wyłącznie dwuosobowy. Jak przyjedzie pani sama, oczywiście wtedy policzymy za jedną osobę.
Panie, panie Janek kurwa wygląda jak dziecko. My się zmieścimy. To nie ma problemu, jednoosobowy, niech pan zapisuje.
Zapisuję dwuosobowy. Jak przyjedzie pani sama, to będzie jednoosobowy.
Nie, nie, ale, ale pan mnie wkurza, niech pan mnie nie przedrzeźnia.
Teksy P L S Meduska podpisz prof, bo czekam już cztery tygodnie, najlepiej teraz sześć złotych.
Yy, jednoosobowy, cztery dychy, proszę panie, mieć, a nie mieć.
Dobra, proszę panią, ja zanotowałem.
Nie, ja nie przyjadę w takim razie.
No trudno.
Yy, proszę, nie, proszę pana, niech pan szybko to zmieni, jednoosobowy i my się pomieścimy.
Dobrze.
Tak?
<laughs> Powiedziałem pani wyraźnie, że jeżeli dwie osoby, no to dwuosobowy. Jeżeli jedna osoba, no to jednoosobowy. No Jezu kochany, no takie są zasady po prostu.
Proszę pana, proszę pana. Ja mam pytanie do pana.
Słucham pani.
Ale to takie bardziej prywatne.
Słucham.
Ma pan kobietę?
Naturalnie.
Ma pan. A jest pan jej wierny?
Naturalnie.
A chciałby pan to zmienić?
Nie.
Ile pan lat ma?
osiemnaście plus najwyższy V A T.
Yy, trzydzieści jeden.
Trochę więcej.
No jak, no najwyższy V A T? Nie, czterdzieści jeden.
Trochę więcej. Trochę więcej.
To pan z byka spadł, jak ten V A T taki wysoki.
No wysoki, tak, wysoki. W Zamościu taki wysoki V A T jest właśnie.
Uuu, panie kochany, dogadamy się jakoś, myślę.
Jasne.
Pan przyjdzie wieczorkiem na herbatkę. Co? Do, do, do pokoju.
Nie potrafię pani powiedzieć, czy ja będę tego dnia pracował, jak pani będzie.
No siódmego. To niech pan sprawdzi.
O, siódmego to jeszcze ile to czasu, niech pani powie.
No, czas leci.
Do siódmego, do siódmego to jeszcze można w kalendarz kopnąć.
Czas leci, powiem panu, jak cholera. Ja pamiętam, jak ja latała po podwórku z patykami. A teraz co? A teraz co? Z jednym patykiem latam.
Z jednym tylko. No to i tak dobrze.
No, dobrze, panie kochany. Yy, ile tam wyjdzie? dwieście sześćdziesiąt złotych, tak?
trzysta złotych słowo ostatnie kluczowe.
Nie, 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 nie. Panie, pan powiedział dwieście sześćdziesiąt za jednoosobowy i ja chcę ten jednoosobowy, bo my się zmieścimy.
Jeżeli będzie pani sama, to oczywiście będzie dwieście sześćdziesiąt.
Ja będę, ja, ja.
Jeżeli będzie pani z Jankiem, to oczywiście będzie pani płaciła trzysta.
Ale Janek, proszę pana, się zmieści ze mną w jednoosobowym.
Nie zmieści się.
A ja chcę, a jak on sobie przyjdzie jako gość do mnie?
To będzie musiał wyjść.
Nie, nie, ja go nie wypuszczę.
No to...
On jak wskoczy do łóżka, to już nie wyjdzie, ni chuja.
Dobra, zarezerwowałem. Dziękuję za mi...
Nie, ja nie, przyjadę, nie przyjadę za trzy stówy, panie.
No to niech pani się decyduje.
Za trzy stówy ni chuja.
Rybki albo akwarium.
Rybki.
No to dobra.
Proszę pana, niech pan się zlituje, dwieście sześćdziesiąt.
Dzisiaj na świecie tym podłym nie ma litości.
Nie ma pan litości?
Na świecie tym podłym nie ma litości. Nie mówię, że ja nie mam litości, tylko na tym podłym świecie nie ma litości.
No, pan naprawdę jest taki... Lubi pan przemyśleć parę, parę spraw, co?
No pewnie, że tak.
Myślę, że my byśmy się dogadali.
Być może.
To jak? Jakaś herbatka, kawka? To wtedy, wtedy,
trzysta, trzysta złotych za pokój dwuosobowy.
wtedy przyjadę bez Janka.
<laughs> Ja zapraszam.
Tak?
Lubi pan blondynki?
E, nie, szatynki.
Szatynki. Uuu, to nieciekawie, bo ja blondyneczka. No. A pan, pana, pana kobieta to szatynka?
Naturalnie.
To pan zadowolony facet.
Pewnie.
No. No dobrze, panie kochany, za trzy stówy to ja nie pojadę. Nie.
No trudno. To nie pisać, tak?
Gdzie? No nie, no gdzie trzysta złotych? No co pan, to ja wolę w samochodzie się przespać.
No trudno.
A trzysta złotych w kieszeni wtedy.
No jasne, pewnie, że tak. A jest ciepło, to można i w samochodzie.
No, ale łeb obity będzie.
No nie wiem, czy Janek będzie zadowolony.
No. Nie, no Janek lubi polowe warunki, on był harcerzem kiedyś.
A, no to wszyscy kiedyś byli harcerzami.
No, a pan był?
Pewnie, że tak. I zuchem byłem, i harcerzem.
Uuu, to pan dobry zuch, stary dobry trze...
Ha!
No.
No to widzi pani, no to już pani może się domyśleć, ile ja mam lat, jak byłem i zuchem, i harcerzem.
Pan...
Teraz ani zuchów, ani harcerzy nie ma.
Pan to stary dobry trzepak.
No.
Janek! Janek! Trzymaj pana, pan jest harcerzem, trzymaj. Trzymaj. Masz.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam pana.
Witam. Pan jest harce...
Czy mogę pomóc?
Pan był harcerzem?
Naturalnie.
Jak się było harcerzem?
Bardzo fajnie.
Gdzie pan był harcerzem?
W Zamościu.
W Zamościu. Uuu.
W pięknym mieście.
Ja, ja powiem panu, że ja to w tym, w Poznaniu byłem harcerzem. Cztery lata. Cztery lata i powiem panu, że fajne czasy, co?
No pewnie, że fajne czasy, miło powspominać.
To niech pan coś powspomina.
A, wie pan co? Powiem tak, rozmawiałem z panią już jakieś dziesięć minut.
No.
Jestem trochę zajęty, także proszę podjąć decyzję odnośnie tej rezerwacji, czy rezerwują państwo, czy nie, bo muszę kończyć.
W name pompa Medusa dodasz na F B i go podpiszesz H T T P S W W W.
Ale co, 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 bo ja nie wiem, z kim ja rozmawiam.
Facebook. Com profil kropka wpit jeden zero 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 jeden pięć siedem pięć cztery trzy sześć dwa tysiące sześćdziesiąt pięć chodzi ze pod tym szarym Z D J pozdro i zrób kaczora siedem z.
Tak.